Czy wiesz, że możesz otrzymać nawet 600 tysięcy złotych na zakup nowoczesnego sprzętu medycznego dla swojej placówki? Skorzystaj z programu FEnIKS i zainwestuj w lepszą opiekę nad pacjentami już dziś. Program FEnIKS to doskonała okazja dla placówek podstawowej opieki zdrowotnej w Polsce. Dzięki niemu możesz uzyskać nawet do 600 tysięcy złotych na modernizację i rozwój Twojej placówki. To wsparcie finansowe pozwoli na zakup nowoczesnych urządzeń, które poprawią jakość świadczonych usług i zwiększą zadowolenie pacjentów. Medyczny.pl to centrum zakupowe dla sprzętu medycznego spełniającego wymagania programu FEnIKS. W naszej ofercie znajdziesz szeroką gamę nowoczesnych urządzeń, takich jak zestawy do testów wysiłkowych, kompleksowe systemy pozwalające na precyzyjną ocenę wydolności fizycznej pacjentów, idealne dla placówek, które chcą oferować zaawansowane badanie kardiologiczne, rehabilitacyjne bieżnie i ergometry, sprzęt niezbędny w procesie rehabilitacji kardiologicznej oraz fizjoterapii, idealny do oceny postępów pacjenta, zestawy EKG, nowoczesne aparaty umożliwiające szybkie i dokładne badanie, niezbędne w każdej placówce medycznej. Wybierając sklep medyczny.pl zyskujesz dostęp do sprzętu najwyższej jakości, który spełnia wszystkie normy i standardy wymagane przez program FEnIKS. Nasi specjaliści pomogą dobrać odpowiednie urządzenia, które nie tylko poprawią funkcjonalność Twojej placówki, ale również pozwolą na uzyskanie maksymalnego dofinansowania. Dodatkowo oferujemy pełne wsparcie posprzedażowe od instalacji sprzętu, przez szkolenie personelu, aż po serwisowanie urządzeń. Nie przegap tej wyjątkowej szansy. Odwiedź stronę medyczny.pl i sprawdź naszą ofertę już dziś. Wybierz spośród zestawów do testów wysiłkowych, aparatów EKG, bieżni rehabilitacyjnych i wielu innych urządzeń, które pomogą podnieść standard opieki zdrowotnej w Twojej placówce. Skorzystaj z naszego doświadczenia i zrealizuj zakupy, które przyniosą korzyści pacjentom. Zainwestuj w przyszłość swojej placówki z medyczny.pl. Wspieraj zdrowie swoich pacjentów, korzystając z najlepszych dostępnych technologii. Pamiętaj, lepszy sprzęt to lepsza opieka. Nie czekaj, działaj teraz i zrób pierwszy krok ku nowoczesności dzięki programowi FEnIKS. Więcej informacji na temat sprzętu i aparatury medycznej, takie jak aparaty EKG i urządzenia do testów wysiłkowych lub rehabilitacji kardiologicznej, możesz znaleźć na stronie medyczny.pl lub na stronie kanału YouTube.